Ci z Was, którzy oglądają uważnie moje materiały, mogli wyłapać małą grę słów. A mianowicie przypomnę Wam o tym, że w lipcu mówiłem, że sierpień będzie miesiącem kluczowym. Przekmincie to sobie, to co się dzieje, to co mówię, jakie potwierdzenia mamy. Może wyjdzie Wam z tego jakiś ciekawy obraz. A obraz dla mnie jest o tyle ciekawy, że narracja jest jeszcze prowzrostowa. Jeszcze. A co jeśli okaże się, że stopy procentowe nie zostaną obniżone? A co jeśli zacznie się kolejny cyrk z Donaldem Trumpem? Czy to nie będzie wzmacniało narracji na spadki? Czy to nie będzie argumentem dla niektórych, że to właśnie przez to skończyła się hossa? Tak jak to było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pamiętajcie, że newsy to tylko szum. Szum wokół akcji cenowej. Wykres zawsze powie nam o tym, co się wydarzy, co się może wydarzyć. Podkreślam może, no bo nigdy nie wiemy, że faktycznie dany scenariusz się zrealizuje. Natomiast w lipcu powiedziałem Wam o tym,